Szczęść Boże, coś wam powiem. Czy nie ja, rabbi? Tak jest, ty. Ostatnie zdanie z całego dzisiejszego fragmentu jest uderzające. Sięgając do nauczania papieża Benedykta, dowiemy się, że w nadchodzących dniach będziemy wspominać najwyższą konfrontację między światłem a ciemnością. My również musimy postawić się w tym kontekście, świadomi naszej nocy, naszych win i odpowiedzialności, jeśli chcemy na nowo przeżywać tajemnicę paschalną z duchowym pożytkiem. Właśnie o to dzisiaj chcę zahaczyć, o moją własną odpowiedź. Czy moja postawa nie jest na krawędzi zdrady Pana? Możemy zatrzymać się na trzech punktach do rozważenia. Pierwszym z nich będzie spojrzenie na naszą relację do Boga. Czy aby na pewno nasza miłość jest żywa, a może jedziemy na oparach i na przyzwyczajeniu? Bo przecież zawsze tak było. Czy w naszych działaniach Bóg jeszcze jest obecny? Może już strąciliśmy Go z tronu, a Jego miejsce zajęły nasze żądze. One są jak systematycznie podawana w małych dawkach trucizna, która nie zabija natychmiast, ale z każdym dniem wyniszcza nas od środka. Słabość jest przeciwnością gorliwości. Gasi nasz wewnętrzny ogień, który Pan rozpalił w naszym sercu, by płonął i wypełniał nas swoją ciepłem i bliskością. On przecież ukochał nas do końca i życie oddał za nas. Drugim punktem jest miejsce, w którym rozgrywa się cała sceneria. Nie wiemy wiele o gospodarzu, ale musiał być przychylny Jezusowi. Nie był obojętny na jego słowa, by usłyszeć: mój czas jest bliski, u ciebie chcę urządzić paschę z moimi uczniami, i odrzucić tę prośbę byłoby skończoną głupotą. Sam Bóg przychodzi w gościnę pod mój dach. O tym mówią te gesty i czyny, których Jezus dokonał w czasie wieczerzy, gdy zostawił nam siebie w chlebie i winie oraz gdy pochylił się przed każdym z uczniów, obmywając im nogi. Bóg nie miażdży swoim majestatem, ale rozczula swoją wielką pokorą. To my między sobą potrafimy wzbudzić takie relacje i wywyższamy się w wielu kwestiach. A On staje przed nami i czyni to, co należy do służącego. Może to też jest przyczynek, że wielu ludzi nie chce Boga pokazującego swoją słabość. Wolą takiego, który panuje, niszczy i walczy. Ten też walczy, ale w jego ręku nie ma miecza, lecz przebite serce. Dziś okazanie przed ludźmi słabości jest jak wyrok skazujący. Będą to wykorzystywać i jeździć po nas jak po łysej kobyle. A spróbuj tylko wyrazić swoje zdanie, które nie jest zgodne z ich myślą, to jesteś skreślony. Tak człowiek niszczy człowieka. Jezus czyni coś, co dopiero po czasie pojmą apostołowie.
Wyciąga rękę i otwiera przed nami wszystkie tajemnice. Nie ma nic do ukrycia. Po co przyszedł, jaki jest jego cel działania i co nam z tego przypadnie. I tak dochodzimy do punktu trzeciego, kiedy próbujemy zachować się jak Adam w raju i jak Judasz w wieczerniku. Próbujemy ukryć swoje zamiary przed Bogiem, który wie wszystko. To, że oszukujemy ludzi, to nic. Ale że siebie oszukujemy takim działaniem, to już zadziwiające. Przyjdzie czas, że Bóg będzie sędzią sprawiedliwym. Teraz jednak jest Ojcem miłosiernym, który oferuje nam zbawienie. I ono jest dopełnieniem postawionego na początku pytania, czy nie ja, rabbi, mogę być zbawiony? Tak jest, ty. Niech Pan wam błogosławi. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Z Panem Bogiem.